Dzień dwieście dziewięćdziesiąty robię napadów aż do premiery G T A sześć. Dzisiaj bez żadnego wyzwania będziemy robić sobie diaksy. E, iż gdyż ponieważ nagrywam ten materiał siedemnastego czerwca o godzinie... No o godzinie dwadzieścia trzy minuty po północy. <laughs> Więc y, troszeczkę późno. A chcę ten napad zrobić. Później odpalić sobie diaksy, jeszcze raz na zwiadzie i zostawić na kilka dni, może miesiąc, żeby po prostu diaksy mieć ostateczne. No bo dzisiaj ym, a raczej w sumie no ostatnie godziny diaksów są. Więc jedymy. Jest późno, więc nie będę darł mordy. Ogólnie będę miał powody, bo będę miał dobrych sojuszników. Dobiorę sobie randomów. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyniknie. Więc wszyscy z bieżącej sesji, lobby otwarte i zobaczymy, co mi gra da. Trochę dużo tych randomów, ale niechaj będą. Co mi szkodzi. Lobby zamykamy, na wszelki wypadek, żeby mi nie uciekli. <laughs> Nie, tak to nie działa niestety. Aha, nieźle zaparkowali. Czemu nie mogę wysiąść? Ja pierdolę, co on odpierdala? On jest idiotą, czy jest idiotą? Aha, rozwalił ham... Ja pierdolę, wychodzę kurwa stąd. A, wychodzę. O kurde, i teraz team mam niezły. Startujmy. Dream Team normalnie. Oni we dwóch mają prawie taki sam poziom jak ja. Znaczy mieliby, gdyby mieli jeszcze takiego trzeciego kolegę. <laughs> Nie, w sumie też wtedy nie mieliby. Um, to, to życie, życie. Dobra. Wysoki poziom i możemy zaczynać. Proszę akceptować. Gościu się bawił, ale nic mu to nie dało. Strój jest git, możemy zaczynać. Bądźcie ogarnięci, please. No też nie ogarniają. Jak ktoś parkuje, to to zawsze jest słaby. Jeszcze jak użyję paralizatora, to już w ogóle. W ogóle biegnie blisko ściany? Nie wiem, czemu tak biegnie. O, użył karty, przejmuje inicjatywę. Daj mi. O, użył też. Kurwa, jakie pojebane to jest. Ten strażnik nas widzi tutaj. Nie trzeba go zabijać w ogóle. Ale czemu nie? Na pewno walę sobie w tę kamerę. Tu możemy przejść. I nawet musimy. Okej. Aha. Kurwa. Nie wiedziałem, że tutaj jest. Walę mnie z shotguna, ale to nie jest kłopot. Jest absurdalne, że tak to działa. Tam gość sobie poszedł. W pizdu. Nie trzeba go zabijać, więc my sobie go ominiemy. Chociaż oni tam tak biegną szybko, wszyscy w dół, że ja tutaj sobie przejdę i go pacnę.
Ten na dole chyba ogarnął, nie? Nie, nie ogarniają. Gościu użył paralizatora na tym. Ja pierdolę. No. No mój team jest specyficzny. Ja tu sobie odejdę. On, kurwa, będzie coś robił tutaj? Coś? Ktoś? On sobie tu idzie. Ja go pacnę. Ja rozwalę kamerę. Bo niestety. Czemu oni nic nie robią tutaj? Nie rozumiem tego. Czemu oni stali w miejscu? To było dziwne. Kurwa, ten. Chciałby sekwencja. Synchronizacja. Synchronization po angielsku to byłoby. Aha. Gościa wkuje sobie regularnie. To już nie pierwszy raz. A my nie możemy się cofnąć. Jak tam się zamknęło, ale jaja. Gościu? Uda się do drzwi do skarbca. No jestem, ale gościa nie ma. O, ruszył się. Przez niego możemy nie mieć elity. Przez niego możemy nie mieć elity. A to jest niemiłe. Ja bym chciał jednak. Nie mógł sobie pałkować tutaj już na miejscu. Jak będziemy palić drzwi, zamki laserem. Po angielsku będzie to laser. Nie, nie wiem. <laughs> Ta laser drill, dobrze powiedziałem. Ja pierdolę, jestem... Chce ktoś yy, korepetycję? Aha. No to nie jest z wiercenia. <laughs> Jeszcze jak sobie wibrację wpadzie, to... To jest zabawne. Nie jestem fanem takiego rozwiązania. Ej, gość też sobie sparzył drzwi, te drzwi. Nie, palce. Słyszeliście? Chyba. Lewa strona to moja, tak? Czy on dalej robi? Dopiero skończył. Też sfailował. E, frajer. Mhm. Więc tak, ja polecę na prawo. Czy któryś z nich będzie zbierał ze środka? Uwaga, uwaga, oczywiście, kurwa, że tak. Ja pierdolę. sześćsetny poziom, to pięćsetny. I zbiera ze środka łup. Co za śmieć. Jak może być sześćsetny poziom i zbierać ze środka łup? Jak?
Czy poziom ma legitnie wbity? Już wiemy, że nie. Już wiemy. Proszę państwa. To jest znana wszystkim informacja, to wychodzi. Nie wiem, kurde, chyba po prostu pobiegnę zhakować na, na tam, na lewo. Bo on jest nieogarem. Jak będzie zbierał teraz A, to się zirytuje. Biegnij przynajmniej tam na prawo. Brawo. Ale no kurwa, łup ze środka zbiera się na samym końcu. Zawsze i wszędzie. Mhm. Pyk, pyk. Dobra, jeszcze teraz... Y, to, y, nie, to, to, to i to. Dobra. I... Mimo tego, że mam lepszego hakera, to się boję, że nie wyniesiemy wszystkiego. Bo chyba mam dwa hakowania do C, no, no dokładnie. Ale absurd. Chyba powinien był to poświęcić. I tego nie zbierać. Zresztą nie ma szans. We trzy osoby nie wynieść całego łupu? No to mój team musiałby się mocno postarać. Wiadomo, ja do tej pory też nie zbieramy zbyt dużo, ale... Ja to ja. Ja haken machen robię. Czyli praktycznie robię wszystko. Ojojoj. Z randomami to chyba tylko na agresywnie można. Zresztą agresywnie też nie potrafię zbierać. Jak w poprzednim materiale udowodniłem. Dobra, zbieramy. Nasze pierwsze łupy. Spamujemy X, jak najszybciej się da. Zobaczcie, mam czerwoną plamę na samym środku klaty. Na cycach, a alarmu nie ma. Tak działa ta gra. Gościu walą mi prosto z shotguna w klatę. Alarmu nie ma. Dobra. Tam mam nadzieję, że nie ma hakowania. Czy jest hakowanie? Chyba jest hakowanie. No i jesteś w dupie. Nie, zbiera łup. Zbiera łup. Tylko dziwnie jest to pokazane. Ale jest dźwięk zbierania łupu, a dopiero gościu podbiegł. Czy jest git? Dobra, jest zajebiście. Aha, dobra. Czyli wyniesiemy wszystko. Chyba że to będzie bardzo powoli klikał. Ale miejmy nadzieję, że nie. Zbieraj, zbieraj. Niesamowite jest to. Który ty masz poziom, gościu? Rizzo. pięćset dziewiąty poziom. Jak? Jeszcze wiecie, na początku zawsze lecisz i hakujesz. To jest priorytet. Gościu poleciał i zaczął zbierać łup ze środka. Na samym początku. Pierwsza rzecz, jaką zrobił. Jeszcze chyba awczył, czy to nie on. Ten sweep. Będę się spojrzeć na nagraniu potem.
Ja pierdolę. Rizzo! Kurwa znowu, to on! Nie patrzyłem, bo czytałem Tomasza Lisa na... na Twitterze. Ja pierdolę. Nie wiem kurwa kto jest bardziej. On czy Tomasz Lis. Sami sobie dopowiedzcie co. Jebać ich. Gościu stał kurwa w kamerze. Czy to ja odpaliłem alarm? Jestem ciekawy, kto odpalił alarm. Wydaje mi się, że dopiero co biegał w tą kamerę. Więc kurwa, który to śmieć? Ten Rizzo Johnny to zrobił? Ja pierdolę. Kurwa. Jak głupim trzeba być. pięćset dziewiąty poziom. Z elity już w pizdu, nie? Nie trzeba się martwić. Ja sobie szybko nagranie zobaczę. Ostatnia minuta niechaj będzie. To jest fajne konsoli. Tak, Rizzo Johnny przebiegł. Tak, Rizzo Johnny przebiegł i przy-, go zauważył typu, ale go się zdążył w porę wyratować. A później na schodach był kto? Zobaczmy. Oczywiście, Rizzo Johnny kurwa stał w kamerze, nie? I kamera go zauważyła. Ale kurwa debil. Ja pierdolę. To jest dobre na konsoli, że możemy przez to napierdalać. Odpalmy sobie to. Kto mnie pruje do mnie? Stamtąd coś jest, dobra. pięćset dziewiąty poziom. pięćset dziewiąty. Jakim prawem? Ktoś mi to wytłumaczy? To nie jest możliwe. Ja teraz go przejrzę jeszcze bardziej. Nie da się na jego statystyki raczej wbić. Na pewno się nie da. Ale zobaczę w statystykach postaci. Czy ma wszystko wymaksowane, czy nie. Zresztą tam się buguje też ten podgląd na statystyki chyba. dziewięćdziesiąt sześć rocznik, tak? Dwa lata starszy ode mnie. Albo osiem, no nie wiem, który wariant tam bierzecie pod uwagę. <laughs> Bo w różnych momentach mam różny wiek. Ogólnie <laughs> kurwa w sobie każdy tak ma. <laughs> Oni biegną normalnie po pojazdy, nie? Ale ja się dostosuję. Już mi kurwa na niczym nie zależy. Ja pierdolę, już zwątpiłem w ludzkość, nie? Patrzę, Dream Team, pięćsetny poziom, jeden, drugi sześćsetny. No co się może złego stać? Ja z tobą nie jadę. Nawet kurwa się nie zatrzyma na, dla mnie, na mnie.
E, nie chcę paść, więc użyję przekąsek jednak. Będziemy jak uciekać. Rizzo Johnny? Nie wiem w sumie, co on odpierdala. Gdzie on jedzie? On jedzie po helikopter, czy nie jedzie po helikopter? O, to jest pytanie. Czy ja właśnie prawie kurwa umarłem tutaj? Czy mój sojusznik właśnie w tej chwili umarł? Rizzo Johnny, wracaj. Nie jesteś aż taki zły. Chciałbym, żeby spojrzał, czy jest helikopter w ogóle na dachu. Ja spojrzę. Moim okiem. Jest to helikopter czerwony, czyli służb leczniczych, powiedzmy. Widzicie, ogólnie po takich prostych ruchach można już od razu gościa rozpoznać. Jak zobaczyłem, jak zachował się w skarbcu, to wiecie, wyzywasz gościa od idiotów, bo źle się w skarbcu zachował. Dowód widzieliście potem. Gościu jest idiotą. Jeżeli ktoś w skarbcu robi coś takiego, to dalej może być tylko gorzej. I się potwierdziło. Na całe... Zobaczcie, jeszcze nawet nie jest pilotem. Dał komu innemu pilotować, nie? Nawet nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Szczerze powiedziawszy. Jupi. Aha. O, nawet... Co? Wait. Nie, dobra. Nas jest trzech, dobrze, ale... Czemu gościu jest sam? Czemu był w trzech, ale jest... <laughs> Gościu wyparował kolegów. Nie, to się... Aha! Ja mam złoto, no bo zebrałem łupu. Tylko jedno zebrałem... Ee, te dziadostwo. Całą resztę zostawiłem mojemu teamowi. Ja pierdzielę. I tarne wyzwanie. Nie daj się wykryć. No kurwa, ciekawe, kto dał się wykryć. A pewnego podejrzanego. E, witam serdecznie. Arkusz przed nami. Tym razem napad na kasyno. Ta kolumna nas interesuje. Dopisujemy tutaj oczywiście nasz dzisiejszy wynik, który wynosi jeden milion osiemset czterdzieści dwa tysiące i czterdzieści dolarów. A to oznacza, że jak zlecimy sobie w dół, to podsumowanie z tego wynika, że dzień dwieście dziewięćdziesiąty naszej pięknej serii kończymy z wynikiem sto sześćdziesiąt dziewięć milionów dwadzieścia tysięcy sto jeden dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.